Proroctwo to nie wzór matematyczny, pod który mogę podstawić dane i wyjdzie nam Boże objawienie. Cześć, witajcie. Kolejny odcinek z serii Kto ma uszy, niechaj słucha. Jesteśmy tutaj, żeby wyposażać ludzi, żeby coraz bardziej uczyć się, jak słuchać Bożego głosu i jak prorokować. Mówiliśmy wiele o miłości i tak jak też ostatnio pisaliśmy, miłość jest naprawdę czymś bardzo podstawowym, jeśli chodzi o kwestię prorokowania. Jest czymś tak naprawdę, co nas motywuje do tego, żeby usłyszeć Boży głos i przekazywać to, co słyszymy od Boga innym. I dzisiaj przychodzimy, żeby mówić o kolejnych rzeczach, o tym, co pomoże nam wejść jeszcze głębiej w temat prorokowania. Chcemy powiedzieć, że proroctwo to nie jest jakiś wzór matematyczny, kiedy pewne rzeczy podłożymy i wyniknie nam już Boże objawienie. Proroctwo to nie jest również stały schemat, w którym możemy nauczyć się poruszać i Bóg nam coś wtedy pokaże, czy nam coś powie. Proroctwo w końcu to nie jest też jakaś stała formuła, którą będziemy w stanie wypracować, co sprawi, że zastosujemy to i będziemy w stanie usłyszeć to, co Bóg chce nam pokazać. Co więcej, w prorokowaniu nie chodzi tylko o treść, jaką chcemy usłyszeć od Boga i przekazać drugiemu człowiekowi. A zatem moglibyśmy zadać sobie pytanie, czym jest proroctwo i jak ściągać z Bożego serca objawienie dla nas czy dla drugiej osoby. To, co jest tak naprawdę kluczem, jeśli chodzi o proroctwo, o prorokowanie, to jest właśnie intymność z Bogiem. To jest relacja moja z Bogiem. To jest ten moment, kiedy ja zagłębiam się i zanurzam się w Bogu, ażeby spotkać się z Nim przede wszystkim, żeby z Nim być, żeby nawiązać z Nim tą relację, ten kontakt, taki kanał, to połączenie z Bogiem.
Przede wszystkim być i spotkać się i wtedy to tak naprawdę, powiedziałbym, prowokuje i sprawia, że poprzez tą bliskość i intymność jestem w stanie cokolwiek usłyszeć. Biblia mówi, że nawet niewierzący, jak faraon, którego spotkał Mojżesz i któremu tłumaczył sen, czy nawet król Baltazar, czy Nabuchodonozor, słyszeli Boga i Bóg do nich coś powiedział. Ale oni nie byli w stanie zrozumieć i zinterpretować tego, co Bóg do nich mówił. I tylko Mojżesz, tylko Daniel w kontekście tych dwóch niewierzących, którzy mieli tą przyjaźń z Bogiem, tą bliskość, tylko oni byli w stanie tak naprawdę zrozumieć, zinterpretować i przekazać poprawnie to, co Bóg chciał i zaplanował właśnie powiedzieć i przekazać, czy objawić w ogóle. Co chcę przez to powiedzieć? Często jak przychodzimy na modlitwę, to mamy taki schemat, czy możemy mieć taki schemat, że zawalamy Boga milionem naszych spraw, próśb, milionem intencji i tak dalej. To, co jest ważne i co chciałbym dzisiaj podkreślić, to to, aby po prostu spotkać się z Bogiem dla samego spotkania. Dla nas po ludzku to wydaje się, że może to jest, nie wiem, zmarnowany czas. Ale na takim marnowaniu, tak naprawdę, na takim fajnym, dobrym, pozytywnym marnowaniu odbywa się to spotkanie. Byłoby zupełnie bez sensu, kiedy idziesz do znajomego, do przyjaciela tylko po to, bo po prostu masz interes i za każdym razem idziesz do niego, bo masz interes i masz interes. To byłoby strasznie interesowne, ale też to nie buduje tak naprawdę więzi tej relacji i przyjaźni. Dlatego chcę Ciebie zachęcić w tym odcinku do tego, aby zmarnować czas i po prostu być, po prostu nawiązywać tą relację, tą bliskość i po prostu słuchać Boga. Co sprawia, że po prostu jestem z Bogiem, że mam ten czas bliskości? Sprawia to, że Bóg w takich momentach i tylko tym, którzy są Jego przyjaciółmi, którzy są w Nim relacji i w bliskości, objawia swoje tajemnice i sekrety.
Kiedy my myślimy o tajemnicy, to najczęściej mamy takie poczucie, że tajemnica to jest coś zupełnie tajemnego, nie do objawienia i nikt ma o tym nie wiedzieć. Kiedy natomiast Biblia i Bóg mówi o tajemnicy, to mówi o tym, że rzeczywiście jest coś ukrytego, ale Bóg dla tych, którym ufa, którzy są Jego przyjaciółmi, którzy są blisko Niego, którzy są w relacji i więzi z Nim, On chce właśnie objawiać i wyjawiać te tajemnice i sekrety, które ma w swoim sercu. Czyli powiedzielibyśmy, że to, co jest poufne, o czym tylko Bóg wie, On objawia to tym, którzy są Jego przyjaciółmi, którzy są blisko Niego, którzy są zasłuchani. I komu wyjawia się tajemnice i sekrety? Tym, którzy są zaufanymi przyjaciółmi. I Bóg będzie do ciebie mówił, kiedy zobaczy, że może ci zaufać, kiedy zobaczy, że rzeczywiście jesteś w takim miejscu, że po prostu chcesz być, to wtedy to objawienie zaczyna płynąć coraz bardziej, bo Bóg rzeczywiście widzi, że jest to zaufanie, że jest ta bliskość. Jest taki fragment, który chciałbym dzisiaj przytoczyć z pierwszego listu do Koryntian. To jest drugi rozdział od 9 wersetu. I tam jest napisane tak. Czego oko nie zdołało ujrzeć, a ucho usłyszeć i co ludziom nawet na myśl nie przyszło, to Bóg przygotował tym, którzy Go miłują. I to jest tak naprawdę potwierdzenie tego, o czym mówiłem, że ci, którzy Boga miłują, czyli ci, którzy są właśnie blisko Niego, są w tej relacji, bo bez relacji nie ma miłości, to właśnie Bóg objawia to, co ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, ani w ogóle na myśl nam nie przyszło, że coś takiego moglibyśmy wiedzieć, słyszeć, że w ogóle coś takiego jest. To właśnie Bóg takie tajemne, takie niezwykłe, sekretne rzeczy Bóg objawia właśnie tym, którzy Go miłują.
I co więcej jest napisane, nam zaś objawił to Bóg przez Ducha, bo Duch przenika wszystko, nawet głębie Boga. I to jest dla nas taka kolejna wskazówka. Co sprawia, czy raczej kto sprawia, że mogę z Bożego serca usłyszeć pewne rzeczy. Duch Święty. Czyli potrzebujemy w naszym życiu żyć w Duchu Świętym, potrzebujemy Ducha Świętego. I tak jak święty Paweł mówi, żebyśmy napełniali się Duchem Świętym, bo to Duch Święty powoduje i sprawia pewną rzeczywistość, która dla nas tak po ludzku jest nie do osiągnięcia. Na koniec chciałbym modlić się, żeby ten Duch Święty, którego tak potrzebujemy, żeby właśnie nas On prowadził. I ja Ciebie zapraszam, Duchu Święty, żebyś Ty wprowadzał nas w takie miejsce odosobnienia, w takie miejsce bliskości, relacji, skoncentrowania się na Bogu i wprowadzaj nas też, Duchu Święty, w to wejrzenie w Boże serce. Wprowadzaj nas, Duchu Święty, w to, co jest tajemne, to, co jest sekretne, to, co jest takie jedyne, to, co jest unikalne, to, co Bóg przygotował dla nas. Bo Ty wiesz, że my chcemy i mamy pragnienie spotkania się z Bogiem, mamy pragnienie i mamy tą miłość w sercu i chcemy po prostu cali sobą doświadczyć Boga i być z Nim. Dlatego, Duchu Święty, prowadź nas, prowadź tych wszystkich, którzy nas słuchają, którzy spędzają swój czas z Bogiem, którzy mają to pragnienie prorokowania, pragnienie słyszenia Bożego głosu. Dotykaj tych wszystkich, którzy z nami są, którzy nas słuchają, aby Jezus odebrał pełną chwałę w tym wszystkim, co się tutaj dokonuje. Duchu Święty, przyjdź i prowadź. O to Cię proszę w imieniu Jezusa Chrystusa. Dziękuję Wam jeszcze raz. Do szybkiego zobaczenia i usłyszenia. Pozdrawiam. Szczęść Boże.